Hejka, hejka. Zgniły wyż. Ciąg dalszy. No ale kolejny dzień na Zwifcie nie wchodzi w grę i trzeba się ruszyć. Lecimy dziś na Chudów. Zaczynamy dzisiaj w parku. No i przez Park Śląski dojedziemy do yy, Chorzowa, potem Świętochłowice i tam kolejne piękne śląskie miasta. Dzisiaj niestety niedziela handlowa. No i od razu widać na ulicach ruch. Hajduki i lecimy na Świętochłowice. W prawo na Bytom, w lewo na Rudę. My na Rudę. Latem pokazywałem wam, jak dojechać na Chudów terenem. Jechaliśmy wtedy z Martynką i z Grażynką. Zerknijcie. A dzisiaj lecimy szosowo, no bo w lesie gnój. Nowo otwarta ścieżka rowerowa podobno trzy dni temu. O, jakby tak było kilkanaście kilometrów w takim standardzie, byłaby kultura. Nasze szczęście trwało jakiś kilometr, może półtora. O i ta fajna droga rowerowa zmieniła się w tą ohydną kostkę, czyli klasyka jak na Górnym Śląsku. A tu już koniec. Wieża wodna. Puszczamy Rudę i wjeżdżamy na chwilkę do Zabrza. Ta dzielnica Zabrza nazywa się Kończyce i przejeżdżamy właśnie koło stadionu. A przy okazji dołączył do nas Marek. Dzisiejsza runda w założeniu jest w całości asfaltowa. No i tu jest asfalt, tyle że taki, wiecie, gomułkowski. A za tym wiaduktem kończy się Zabrze.
W prawo Gliwice Opole, w lewo na Kato, a my na Knurów. Chudowa pięć kilosów. Dzisiaj ciąg dalszy ścieżek rowerowych na Górnym Śląsku. Ta tutaj taka klasyczna, z krawężnikami, wjazdami, wyjazdami, chociaż fajny asfalt. Przynajmniej to. Nadziei na pogodę nie ma żadnych. Zgniły wyż. Kiedy skończyły się zabudowania, no to ścieżka rowerowa zamieniła się w naprawdę fajną drogę. No tutaj już nie ma wjazdów, tutaj już nie ma krawężników i jedzie się świetnie. Jesteśmy, Chudów przed nami, dwadzieścia siedem kilosów. Latem jest tutaj tłum ludzi, na rowerach też. A dzisiaj, no zobaczcie, puściutko. Super sprawa. Drzewo nazywa się Tekla. No jesteśmy, zamek w Chudowie, dokładnie za mną. Rewelacyjne miejsce. Koniecznie musicie przyjechać. No to co? Chudów fajny, ale długo się nie zatrzymujemy, żeby się nie wyziębić. I jedziemy z powrotem taką fajną asfaltową ścieżką, która tu z Chudowa prowadzi. Oczywiście nie byłoby niedzielnego wyjazdu bez kawy i ciastka. No i pokazuję Wam kolejne fantastyczne miejsce, do którego warto zdecydowanie przyjechać. Kawka zaliczona, makojec był dobry. Nie, Jarek? I lecimy z powrotem. Za nami trzy dychy. Do domu zostało dwadzieścia parę. Czyli byliśmy już dzisiaj w Siemianowicach, Katowicach, Chorzowie, Rudzie Śląskiej, Zabrzu, a teraz Mikołów. Wróciliśmy do Rudy Śląskiej. Ta dzielnica nazywa się Halemba. Pozdrawiamy Petra. Idzie się zgrzać. Odwiedzamy kolejną dzielnicę Rudy Śląskiej, Kochłowice. Za chwilę Batory, park i koniec rundy.
Czym się? Auchan i Decathlon w prawo, a my lecimy prosto. Runda zamknięta. Pięć dych za nami, jesteśmy znowu w parku. Rozjeżdżamy się powoli. Patryk w tamtą stronę, a my w tą. Tyle na dzisiaj. Runda na Chudów, tym razem asfaltowa. Bardzo fajna, zdecydowanie do przejechania. Wychodzi pięćdziesiąt dwa kilosy, w górę niecałe pięćset. Łatwiutko, szybciutko. W niedzielę idealo. Lećcie na rower. Do zobaczenia.